Stres jest naturalną reakcją na trudne i nietypowe sytuacje, które pojawiają się w życiu naszych dzieci. W takich momentach dzieci mogą czuć się samotne, zagubione i przestraszone. Ich sposób radzenia sobie ze stresem w dużej mierze zależy od tego, jak my, rodzice lub opiekunowie, reagujemy. Dzieci do trzeciego roku życia mogą nie potrafić wyrazić swoich emocji poprzez słowa. Jednak wiele możemy odczytać z ich zachowania. Gdy dziecko częściej płacze, ma problemy ze snem lub domaga się większej uwagi, mogą to być oznaki stresu. W takiej sytuacji zapewnij mu poczucie bezpieczeństwa. Weźmy je na ręce, przytulmy, mówiąc spokojnym głosem: jestem tu przy tobie i jesteś bezpieczny. Proste rytuały, jak wieczorna kąpiel czy czytanie przed snem, pomagają dzieciom odnaleźć się w niepewnej sytuacji. Przedszkolaki często okazują odczuwanie stresu przez wybuchy złości, trudności w zasypianiu czy niechęć do zabawy. W takich chwilach starajmy się reagować spokojnie, mówiąc: widzę, że jesteś zdenerwowany, może chcesz o tym porozmawiać, kiedy będziesz gotowy. Dajmy dziecku przestrzeń do wyrażenia swoich emocji i bądźmy obok, gdy będzie gotowe się przed nami otworzyć. Prosta zabawa w dmuchanie balonika może pomóc dziecku odzyskać spokój. Poproś je, aby wyobraziło sobie, że jego brzuszek to balonik. Weźcie wspólnie głęboki wdech, nadmuchując balonik, a potem powoli wypuśćcie powietrze. Powtórzcie to kilka razy. Dzieci w wieku szkolnym mogą mieć problemy ze skupieniem uwagi, odczuwać bóle brzucha czy głowy lub wyraźną niechęć do nauki. W takich sytuacjach starajmy się być wrażliwi na ich potrzeby. Zamiast przekonywać, spróbujmy porozmawiać. Widzę, że trudno ci się skupić na lekcjach. Czy coś cię trapi? Może się okazać, że dziecko potrzebuje więcej czasu na rozmowę lub po prostu przytulenie, za którym idzie poczucie bezpieczeństwa. Wspieraj w dziecku racjonalne myślenie, nawet w trudnych sytuacjach. Gdy wyraża swoje obawy, możesz mu odpowiedzieć: rozumiem, że się martwisz, jednak jesteśmy tutaj razem. Wspólnie poszukajmy rozwiązania. Uczmy dziecko, że z każdej sytuacji można znaleźć wyjście.
Nastolatki zwykle unikają rozmów lub wycofują się z kontaktów z dorosłymi. Jednak nadal potrzebują naszego wsparcia. Zachęcajmy ich do wyrażania swoich uczuć. Mogą to robić na różne sposoby. Poprzez pisanie dziennika, słuchanie muzyki, angażowanie się w ulubione aktywności. Bądźmy dla nich przykładem. Widząc, że ty dbasz o swoje zdrowie, twoje dziecko będzie bardziej skłonne się otworzyć. Zdrowe nawyki i rutyna dają dziecku poczucie życiowej stabilności. Zadbajmy o regularne posiłki, aktywność fizyczną i czas na odpoczynek. Gdy świat wokół się zmienia, te małe codzienne rytuały pomagają dziecku zachować spokój. Najważniejsze, aby dziecko było świadome, że nie jest samo. Nasza obecność, miłość i wsparcie są dla niego największym źródłem siły. Uczmy je radzić sobie z emocjami i odnajdywać spokój w sobie. Przejdźmy przez te trudne momenty razem.